Wyznanie świadków Jehowy ważniejsze niż transfuzja? Lekarz ma trzy opcje. Jedna ratuje życie. Co zrobić, jeżeli rodzice będący świadkami Jehowy nie wyrażają zgody na transfuzję krwi u swojego dziecka, a dziecko walczy o życie? W doktrynie prawa przyjmuje się, że w takich przypadkach sprzeciw należy przełamać, by chronić dobro dziecka. Warto jednak odróżnić sytuację osób dorosłych i dzieci. Gdy dorosły pacjent odmawia transfuzji krwi, lekarz musi to uszanować. W przeciwnym razie naraża się na odpowiedzialność karną. Jednak małoletni pacjent nie ma pełnej zdolności do czynności prawnych, co oznacza, że ochrona życia i zdrowia dziecka może uzasadniać działanie lekarza wbrew woli rodziców. W pilnych przypadkach nie trzeba czekać na decyzję sądu. Lekarz może działać od razu, by ratować życie. Ale jeśli jest to możliwe, warto skonsultować się z drugim lekarzem i poinformować sąd oraz opiekunów po samym zabiegu. Pamiętaj, jako lekarz masz narzędzia, by ratować życie dziecka. Nawet jeśli rodzice mówią nie. Nie bądź obojętny i przekaż ten film dalej. Ta wiedza może zadecydować o życiu dziecka.